Dwie gąbki. Kurde, nie do... Fraszka o owieczce. Napisał Tymoteusz Mirek. Owieczka mała jadła sobie trawkę. Mama woła, kochanie, chodź do domu. Jeszcze chwila, jestem głodny. Mama woła, chodź, nie, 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 jeszcze jestem głodny. Stało się ciemno. Mama woła po raz trzeci. Nie chcę, chcę spać na dworze. Nagle coś usłyszał. Co to? Spytał. Mamo, otwórz, otwórz, zawołał. Fraszka o babci, pisał Tymoteusz Mirek. Babcia piekła ciasto. Nagle piekarnik się zepsuł. Ojej, jak ja mam upiec ciasto dla wnusia?
O, ho, ho.